Hej, na kanale Maja, czy tam Pandusia. I jak wiecie, dawno nie było tego słodkiego Gryźka, tak? Nie było cię dawno. No nie było, no nie, no. <laughs> Więc dzisiaj, no. Mm, poczekajcie, muszę pandę wypuścić. No co? Nie? No i dzisiaj oczywiście... No dobra, już te. Wrócimy! Panduś, panda, panda. No je. Y, więc dzisiaj... No nie jest zbyt ładna pogoda, ale możemy coś porobić. Nie wiem co. Ja będę dzisiaj może sobie grała. Tylko nie wiem, nie będziecie widzieć. No. Więc smuteczek, ale mnie będziecie widzieć. Bo kamerę y, tego, co nagrywam, to tego nie umiem. Więc pomyślałam, y, bo gramy sobie w Adopt Me. Aha! I uży biednych udawajcie i nie pokazujcie nic i może dostaniecie peta. Ja dostawałam bardzo rzadkiego. O, takiego ładnego. Dobra, nie bardzo rzadkiego, ale y, ładnego. Więc git. Mam trzy naprawdę ładne pety, albo nawet cztery. Y, ja chcę wam tylko pokazać, gdzie jest taka koronka. Y, więc naprawdę musicie ten odcinek do końca pooglądać. Musicie! Kto chce koronkę, to musi do, do końca pooglądać. Musi. Jeśli chcecie koronkę, jak ktoś nie wie. Ja ogólnie wiem, no, więc nie oszukuję was, mówię serio. Ja, możecie y, nawet wpisać w komentarzach. No, więc... Tylko muszę właśnie mm, mojego peca wyciągnąć. A, i też mam psa, bo go zdobyłam z jajeczka. Okej, to tak. Nie wiem, jakby to postawić, żebyście widzieli. Nie wiem, widzicie? A troszeczkę tu.
O, o troszeczkę przesunę. Okej, okay. Więc idziemy. Wiecie co? E, ja, czym mam pojechać? O, to są moje pety. Czym mam pojechać? Tym czy tym? Mi się bardziej zdaje, że tym, bo to jest szybsze. Więc... Ja! Kurde! Chciałam zawrócić! O co chodzi? Halo! A! Ui, jak fajnie! Jedziemy, jedziemy! E, oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. E, ja ogólnie mam mało pamięci, więc jak się wyłączę, no to bardzo was przepraszam. Ale mam nadzieję, że tak szybko się nie wyłączę. E, pocze- Ała, Jezus! O, no, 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 okej. Mm. Idziemy. Gdzie mój pet? Muszę go od nowa zrespić, co? Dobra. I tak. Mm. Ja wam też pokażę, gdzie trzeba właśnie popłynąć, bo większość osób nie pokazuje, ale ja wiem. O, to jest tam. To jest około lekarza i za sześć dni, nie wiem, kiedy to się skończy, ale to jest koło lekarza. O tutaj. I musimy, ja po prostu już mam tą koronę, więc ten. Okej, gdzie będzie pierwsze, to powinnacie wiedzieć. Yy, tu będzie pierwszy gdzieś. Yy, kolejny. To jest tutaj kolejny, a ostatni. I pokażę wam, jak też nie wiecie, gdzie się otwiera, to też wam na wszelki wypadek pokażę, żeby po prostu, no nie było, nie będziecie tak przecież szukać, będę miła i wam wszystko pokażę. No i tu macie ostatni, tylko że mi się po prostu nie pokazuje, bo nawet wam pokażę, że ja mam już tą koronę. Mam już tą koronę, więc mi się nic nie pokazuje. Boże, i musicie mi coś bardzo ważnego napisać. Bardzo ważnego. Co się z tym robi? O co chodzi? O co chodzi? O co chodzi z tym tronem? Bo ja w ogóle nic nie kumam, ale poczekajcie. Bo tu jest takie dziwne coś. I ja chcę... E, nie ma tu nic. Smuteczek, sruleczek. Więc no mi trochę smutno, bo nie ma tutaj nic. Okej, no to to już na tyle raczej do tego. No i będziecie... Mm, musicie płynąć na powierzchnię.
E, poczekajcie, ja chcę się na biedną ubrać. No, ale powinnacie już wiedzieć. Zaraz wam pokażę w sumie. No dobra, zaraz się tak ubiorę, no i tyle. No bo ja po prostu, wiecie, chcę mieć jakieś fajne pety yy, i tak dalej. No to... No wiecie, też możecie sobie tak robić chętnie. Ja wam dam zwierzaczki, jak was, jak spotkam jakiegoś biednego. O nie, osoba mnie zauważyła. No trudno. O Boże, ja zawsze o tym ogonie głupim. Nie wiem, po co ja noszę ten ogon, bo ja po prostu zawsze o tym ogonie zapominam. I będę mówić please pet, bo może dostanę jakiegoś fajnego, nie wiem. O, i patrzcie. I tutaj możemy sobie usiąść. Co? A to moja koleżanka się do mnie tepnęła. Please peta. Please peta, bo ja chcę please peta. Please peta, please. Please peta, please. Please peta, please. Boże, nawet moja koleżanka nie chce mi peta dać. No to ona właśnie lata na tym smoku. Please. Please peta, please'ka. Please peta, please'ka. Może coś dostanę. No tego nie wiem jeszcze. O, ale o, zobaczymy. Nie będę błagać. Będą chcieli ze mną trajdę, to dam im trajdę. E, I no może, no i coś dostanę na pewno. Tak. No więc poczekamy sobie tak trochę. Ojeju. <clears throat> Ja cię... O Boże, ludzie, jestem biedna. <laughs> I E S M B I E D N A I nie I P T U W. No, udaję. Okej. Strata. Please, peta.
O Jezus! Ojej! Ale ja chcę tradę. Please. A B C. Please. Kapeta. A B C. A B C. O, C. Hange in Oki please. Polska. To jest chyba English. Coś mi się zdaje. Daj trada albo nie, nie daj trada. Ona ma pszczółkę. Bibi. No, e, no ludzie. Nob. A, W, P, R, A. <laughs> Słuchajcie, ja nigdy nie będę mieć peta. Ach. No jeszcze mi na urodziny zapraszano, no super po prostu. No. Błagam ludzie. Oni mnie nie widzą. Ła, bolało. Boże. Please, peta. Please, peat. Tadamy.
Peta, błagam. Peta, please. Please, peta. Upsik. Peta. Błagam. Pet. O. Peta. Please. Please, kapit. Peta. Błagam, peta. Please, pet. Please. No, słuchajcie, to nie jest zbyt... No. Mm. Będę po prostu cicho i może mi się uda. No ale wątpię. Mm. Jeszcze mnie popychali na dach, tak super po prostu, no. Oby nie tknie. Peta, błagam. Peta. Peta. Chyba ktoś do mnie idzie. Nie. O nie, napisała, chcesz peta. Napiszę yes. O nie, ona napisała, jak, a masz jakiegoś, ja napiszę no. A. Ona napisała to słabo pewnie. Czekajcie, nie, nie wiem.
Teraz? O, to słabo. Daj mi. Jest! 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 Woo! Accept. Ojeju, patrzcie. Jak da renifera. O nie. Napiszę. No. Re, renif. O, o odjęła. No nie no, matku. Boże, ja muszę po angielsku pisać. Nie wiem, co napisała. Nie wiem, co napisała, no. No nie wiem, co napiszę. Oha, na granaty. Jezu, jak ona okropna. Odchodzę se od niej.
O, jakaś przebieralnia? Przebiorę się. Hmm. Nie wiem. Mm, mm, tą minę na pewno muszę zostawić. Ja, słuchajcie, no nie wiem, kto to jest. Więc mnie się nie pytajcie, błagam. To jest jakaś obca, oso- obca osoba. Jak wiecie, kto to jest, to dajcie kom. Bo naprawdę, ja nie wiem. I trochę się bałam jej. No, ale na szczęście, że mi nic nie zrobiła. To jest, to jest największe szczęście. Dobra, teraz czas się przygotować. O, to jest ona. Hmm. Ciekawe, czy coś na, co napisze. Pewnie, czy mnie lubisz, czy dostaniesz moją koleżanką? Nie wiem. B F F? Napisała B F F. Ja napisałam no. Ciekawe, co mi odpisze. Pewnie coś niefajne. <laughs> Oho.